Siemano! Denko mam dzisiaj dla Was, jeden z moich ulubionych filmów. E, trochę mi się zużyło produktów i dzisiaj Wam o nich opowiem. E, zacznę może od tego tutaj największego na wierzchu. To był mój jakiś peeling do ciała. Tak jak go otworzę, to kawowy, zdecydowanie kawowy. E, zużyłam też balsam do ciała, taki krem do ciała mojego własnego wyrobu, że tak powiem. Nie lubię Wam pokazywać tych kosmetyków domowych, bo niestety jak już one są długo, wiecie, jak już są zużyte, że tak powiem, przez jakiś czas, to ja wolę od razu je umyć i od razu użyć na nowo tego opakowania, jeśli się da, a tak jak one czekają na to denko, no to trochę czasami muszę powyrzucać. Także zużyłam swój balsam do ciała. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak go zrobić, to oczywiście Wam tu u góry będę wszystko linkować. Na dole w opisie filmu będzie znowu tysiąc pięćset, wiecie, odnośników, także tam zapraszam. Mam też jeden kosmetyk, na którego trochę nie rozumiem, to znaczy e, sam kosmetyk to jest balsam do ciała, to był balsam do ciała marki Domowy Kosmetyk, to jest produkt polski e, i on przepięknie pachniał, miał, miał fantastyczną formułę, świetnie nawilżał, był bardzo lekki, ale nie rozumiem, dlaczego to jest balsam do ciała w opakowaniu pięćdziesiąt mililitrów, tak jak jest pakowany krem do twarzy. Najpierw myślałam, że to może była jakaś wersja próbna, bo dostałam go na spotkaniu blogerek i myślałam, że może po prostu dostałyśmy takie mniejsze opakowania. Sprawdziłam na stronie, ale oni mają normalnie. W pięćdziesiąt mililitrów to jest standardowa pojemność balsamu do ciała. Gdyby to była wersja podróżna, to też zrozumiałabym, gdyby była na przykład w opakowaniu plastikowym, ale ona jest w opakowaniu szklanym i to jest pięćdziesiąt mililitrów, co zostało przeze mnie zużyte chyba w niecały tydzień czasu. I trochę, mówię, nie rozumiem tego, nie rozumiem, dlaczego to jest właśnie w tak małym opakowaniu. Jeżeli chodzi o produkt, to tak jak mówię, formuła była świetna, pięknie pachniał, szybko się wchłaniał, naprawdę dobrze nawilżał. To jest luksusowy kosmetyk mm, nawilżający, tak bym powiedziała. Jakbym chciała kogoś przekonać do domowych kosmetyków, do takich właśnie naturalnych i pokazać mu, że to może być takie pachnące, przyjemne i w ogóle, to pewnie bym kupiła to i dała mu w prezencie. Dla siebie na pewno nie kupię, bo dla mnie po prostu niedorzeczny jest ten pomysł opakowania pięćdziesiąt mililitrów, naprawdę. Nie, nie mogę, nie wiem, co, czym, kierowa-, co, czym się tutaj kierowano w, w tym opakowaniu, ale no, no cóż, taki mówię, mam takie ambiwalentne podejście do niego. W każdym razie butelkę na pewno sobie wyczyszczę i zużyję do czegoś innego, bo jest świetna. Zużyłam jakże ekscytujące dwie torebki sody oczyszczonej, <laughs> oczywiście do sprzątania, głównie. Zużyłam też jedną torebkę kilogramową kwasu cytrynowego, również do sprzątania. Zużyłam jeszcze takie, znaczy zużyłam, zaczęłam używać tych olejków takich w saszetkach marki Sesa, które dziewczyny mi polecały i właśnie dostałyśmy je też jeszcze w lutym na spotkaniu blogerek. No niestety tu był silikon, ja się spodziewałam, że to nie będzie coś dla mnie, także pozostałe, to odpaliłam tylko te dwa, przepraszam.
Coś tu mi się dzieje dziwnego. E, odpaliłam tylko te dwie sztuki, a resztę po prostu oddałam komuś, kto lubi z silikonem produkty do włosów, także ta osoba była bardzo szczęśliwa. Zużyłam też, och, to było boskie, zużyłam też e, olejek, e, ten szesnaście roślin Ayurvedy, to jest olejek do biustu z marki Orientana, ja go używałam do masażu twarzy, szyi i dekoltu. E, I to jest piękny kosmetyk, to jest naprawdę piękny kosmetyk, świetnie pachnie, pięknie się rozprowadza, naprawdę ładnie napina skórę i ją nawilża, żadnych podrażnień, żadnego szczypania, żadnego wysuszenia, żadnego swędzenia, nic nie było. Bardzo, bardzo dobre kosmetyki. Cieszę się, że można znaleźć fajne kosmetyki polskiej marki w dobrych cenach. Naprawdę to się chwali. Zużyłam masło kakaowe Pure Prime Pressed. Czasem mnie pytacie, jaka jest różnica między tym Pure Prime Pressed a takim kakaowym w recepturze. W recepturze praktycznie żadna, poza tym, że to ma trochę mniejszy, trochę mniej pachnie. Zużyłam też, aha, przepraszam, masło kakaowe Pure Prime Pressed pięćdziesiąt mililitrów, jeszcze mniejsze, mniejsze opakowanie, jeszcze te w starych aluminiowych pudełkach. Zużyłam też, o właśnie tego nigdy Wam prawie nie pokazywałam, muszę zacząć Wam pokazywać te produkty, bo y, często ich używam w recepturach, a rzadko gdzieś tam się, wiecie, gdzieś tam się pojawiają, na przykład w ulubieńcach. Y, marki Mokosh, glinkę białą. Y, jest to glinka bardzo drobno zmielona, dlatego mi tak odpowiadała, bo jak się ją rozmieszało z wodą albo z jogurtem, to się nakładała po prostu, no jak krem, nakładała się jak krem, bardzo drobno zmielona, świetna glinka, naprawdę polecam. Zużyłam moją kolejną, to już, to już chyba ze dwa albo trzy razy wypełniałam to opakowanie, taką maseczkę żelową bez olejów, którą nakładam na twarz, jak mam jakieś mocne podrażnienia albo jak chcę napiąć troszeczkę skórę. To też Wam zostawię link, bo na pewno mam przepis na ten kosmetyk, to możecie sobie zajrzeć. Zużyłam cztery olejki eteryczne, całe butelki, także jestem z siebie dumna. Pierwszy to jest olejek z drzewa herbacianego, z którym, wiecie co, pierwszy raz mi się coś takiego stało, a nie wiem, czy to będziecie mogli zobaczyć, może na zbliżeniu będzie widać, że jakoś mi się tak rozpadła na drobne nakrętka. Nie wiem, o co tutaj chodzi, nigdy tak się nie działo, a tutaj taka niespodzianka. W każdym razie zużyłam ten olejek. Zużyłam olejek limetkowy, to jest olejek z Bamera i to nie jest olejek eteryczny taki, który dodaję do kosmetyków, absolutnie, nie lubię tej marki do kosmetyków, ale dodaję go czasami na przykład do jakiegoś sprayu tam do pościeli albo do produktów do mycia w domu, tak jak zajrzyjcie sobie na ten drugi kanał, to już wam, też Wam tutaj podlinkuję, takie domowe środki czystości, jak sobie przygotowuję, to używam właśnie takich olejków, bo są po prostu tańsze i I skoro one mają tylko sprawić, żeby coś pachniało, to właśnie sięgam po nie. Jeżeli ma coś działać tam antybakteryjnie i tak dalej, to sięgam po olejki z Eti. Tu zużyłam a propos Eti też olejek miętowy i ostatni to jest olejek pomarańczowy i to też jest olejek z Bamera i on, o ile się nie mylę, szedł do jakichś odświeżaczy powietrza chyba. Wydaje mi się, że robiłam sobie takie odświeżacze powietrza, który się zaczepia na kaloryferze i właśnie on tam trafił. Zużyłam też takie coś, to była, o ile się nie mylę, to była pomadka, którą ja sobie zmontowałam z kilku innych. I też chyba mam o tym film, to jeśli mam, to wam podlinkuję, ale zużyłam to całe, jak tutaj widzę, wyskrobane jest do samego końca, także musiało być fajne.
Zużyłam kolejną kredkę z Kiko. Już tutaj absolutnie nic nie zostało, jak możecie zobaczyć, to jest po prostu tylko denko widać. To była kredka Color Up Long Lasting Eyeshadow, to był numerek dwadzieścia. Bardzo lubię kredki z Kiko, są najtrwalszą dla mnie formą kremowego cienia na powiece i mam jeszcze kilka i jak mi się tylko skończą, to też mam zamiar kupić następne. Gdzieś będę przy okazji w Warszawie albo może w Poznaniu, bo chyba w Poznaniu też jest teraz Kiko otwarte. Zużyłam kolejny mój balsam do mycia twarzy, tym razem to była ta wersja ultra delikatna i jak tylko zejdę stąd, to myślę, że przygotuję sobie jakiś kolej, jakąś kolejną wersję, bo już wydaje mi się, że skończyłam wszystko to, co mam w łazience. I ostatnią rzecz, jaką zużyłam, to jest taki ledwo widoczny kosmetyk, który tutaj macie. I to jest Madara Skincare Organic Purifying Foam. To była taka pianka do mycia twarzy. Ja Wam chyba zrobiłam recenzję tego, tak mi się wydaje, więc się nie będę za dużo rozwodzić. Bardzo, bardzo dobry kosmetyk, naprawdę polecam. Na W sklepie Matik możecie znaleźć ten produkt w zestawie z dwoma kremami pod dwadzieścia chyba pięć mililitrów czy coś. Także świetny, bo cena jest taka sama jak samej pianki, także naprawdę polecam. I to byłoby na tyle. Staram się, żeby te denka nie były trzydziestopięciominutowe. Mam nadzieję, że ktoś z Was to docenia. Napiszcie mi koniecznie, co ostatnio Wy zużyliście i czy się męczyliście z tym, czy to było, wiecie, przyjemność używania i żałowaliście, że tak szybko się skończyło. Pozdrawiam Was gorąco. Mam nadzieję, że was, Wasz tydzień mija wspaniale, że macie słońce, dobrze się czujecie, wszystko u Was w porządku. Pozdrawiam Was gorąco, jeśli jeszcze tego nie powiedziałam, a jeżeli to powiedziałam, to podwójnie. Dzisiaj podwójnie Was pozdrawiam. Życzę wszystkim cudownego tygodnia i do zobaczenia następnym razem. Na razie!